Lecimy w dolnym prawym rogu na czerwono SKillous, zawodnik Teamu Liquid Nikita Gurewicz i z drugiej strony mamy HeroMarina, Gabriel, ojeju, Gabriel, coś ty tutaj przeklikał. SCV mu się tak trochę zjechały do jednego minerałka, to nie chcemy tego robić na początkowym etapie gry, bo to zmniejsza wydobycie. Taktyczna strata wydobycia, czyli polepszył się wykres przewagi na korzyść Skillousa, nie? No to SKillous zbierał przez chwilę więcej, a HeroMarine mniej, no to wiadomo. Coś poszło nie tak tutaj. HeroMarine, jedyny progamer, który jest w tej samej drużynie od wielu, wielu lat, od ponad dekady. Od 2011 roku. Jedyny taki wyjątek. Od listopada 2011. Ewidentnie ktoś go przeacza co roku. I tak jakoś został, już się zasiedział w sumie. Już jak jest, to niech będzie. HeroMarine leci Reaperem na drugą stronę mapy. Taki raczej zwiadowca. Eliony z Reaperem jadą na drugą stronę mapy, nawet drugi Reaper tutaj jest.
No, ładne mikro Skillousa. Chociaż to też nie jest jakaś z blinkiem bardzo trudna sztuka, żeby stalkerami wygrać na Reapery i Heliony. No, może HeroMarine pożałował wyboru otwarcia Reaper Helion. No kurczę, trzy fabryki, jakie nietypowe zagranie. Trzy szybkie fabryki, patrz pan, zobacz. Jakich czasów ciekawych dożyliśmy. Może HeroMarine chce być taką kreatywną bestią aktualnie i próbuje dziwnych zagrywek. Nie ma za dużo SCV. Ale za to jest Mass Siege Tank. Dużo tanków, a zatem taki wczesny chyba atak z ich użyciem chce zrobić HeroMarine. Taka mocna dwubazówka mu w planach. Oho. No ciekawe, ciekawe. Właśnie. <laughs> Ha, chyba procentuje ta strategia. Mam wrażenie, no. Chyba procentuje. No niesamowite. O, prawie Warp Prisma zniszczył. Ale jednak się nie do końca udało. Niesamowite. Protoss zaraz zwariuje, jak zobaczy te trzy fabryki. Mass tanki. No tego nie widziałem nigdy. No już na pewno nie w wykonaniu HeroMarina, on raczej spec od dwubazówek, ale z piechotą, a nie z czymś takim. No jeszcze sobie ufunduję kolejny raz Techlaba. Cały czas wygląda jak dwubazówka, ale może się odmieni. No, tanków jest wiele. Mariny z przodu oczywiście przed tankami mają być, żeby absorbować obrażenia od stalkerów i ciekawe, czy zrobi to przejście przez mapę, którego się spodziewamy. Tutaj zeloty wrzucone na pierwszą bazę, na wydobycie. Siege Tank bez problemu pokonany.
Ciężkie chwile. No ale bardzo mnie ciekawi ten push, tak wygląda jak wyjęty trochę ze StarCrafta 1. Chociaż nie wiem, czy tam się tak dużo tych tanków grało. No i go, go, go. Zeloty z szarżą będą oczywiście lekarstwem na cały atak Terrana. No, chyba... Oj, Immortal. Wyszedł nie z tej strony, z której powinien wyjść. No i rura. Zobaczmy, czy będzie banalne zwycięstwo SKillousa, na takie się zanosi, tak jest. No, ciekawy push. Może liczył, że będą dłużej stalkery grane. No to lecimy. W czerwonym kolorze oczywiście występuje SKillous w dolnym lewym rogu. <clears throat> W górnym prawym na mapie Amygdala pojawia się HeroMarine. I on gra jako niebieski Terran. Postawił dość takie schowane koszary w swojej bazie HeroMarine. Dobra, adeptki śmigają. <clears throat> No po tym, co pokazali na pierwszej mapie i po tym dzikim pomyśle HeroMarina, to chyba widać, że SKillous jest faworytem. Ale może się jeszcze Niemiec odblokuje. Może wróci do tego, co się sprawdzone wydaje.
Command center upgrade complete.
Reaper <clears throat> został zaczepiony. No i widzę, że nawet wyparował w tej chwili. Dobrze. Od Feniksów będzie takie, no właśnie trochę nietypowe otwarcie z użyciem Feniksów. HeroMarine znowu gra nietypowe pomysły. Znaczy trzecia baza, no to wiadomo, że to raczej będzie defensywne zagranie, ale widzę, że właśnie stawia na cyklony. Te cyklony teraz po zmianach są takie, jak były około rok temu. No może nawet ponad rok temu. Zabrakło wizji, żeby cyklon mógł kontynuować atakowanie celu. No i trzecia fabryka, ciekawe. Przed chwileczką SKillous przeleciał i zobaczył, że to są trzy fabryki, także to ważna sprawa. Już wie, na co walczy i może się trochę dostosować. Zapewne zrobi zeloty z szarżą. Zamiast jakiegoś blinka. Chociaż no i tak jak się w sumie gra takie Feniksy, to przeważnie tak się gra. Doskonale wszystko widać obserwerem. Perfekcyjnie dla Protossa. Ulepszenie do cyklonów zaraz będzie. O, no, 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 blisko, blisko, blisko. Ale nie straci kolejnych Feniksów. No, ale nawet tego jednego szkoda. To nie są tanie rzeczy. Skan do bazy Protossa, żeby zobaczyć właśnie, na co on się skusił. Takiego Battle Mecha zobaczymy. Rzadko się Terran na Protossów, ale może sobie coś nowego testuje HeroMarine, może gra tak bardziej rekreacyjnie też jak wielu ostatnio graczy. Raynor grał w tym turnieju sporo gier Terranem. Na swojego brata zagrał Protossem. No to i HeroMarine może próbować mecha, chociaż z niego chyba tak bardzo, bardzo nie słynie. Przynajmniej nie w ostatnich miesiącach.
No pięknie. <clears throat> To lecimy, czy nie lecimy? A, jest dylemat dla SKillousa leciutki pewnie, czy powinien kontynuować walkę. No właśnie stracił Warp Prisma, trochę się nim zapędził na wrogie tereny. No i tak, w sumie nie mam wątpliwości chyba, że HeroMarine się obroni. Chociaż Immortale mają duże obrażenia, to chyba nie aż tak dużo. O nie, zeloty dobiegają. Dobra, może jednak się uda. Kurczę, parę zelotów, parę Immortali i już Terran się gubi. No dobra, to jednak słaby ten mech. Dużo słabszy niż myślałem, wystarczył jeden dobry timing push. Taki trochę po staremu, też tak się kiedyś kontrolowało właśnie mecha, gdy Terran zajmował trzecią bazę, gdy jeszcze nie miał tak dużo, nie miał tanków też. Taki wjazd Zelot Immortal nieźle działał z Feniksami. No jak widać dalej działam, ale i tak jestem trochę zaskoczony, jak niełatwe to było dla HeroMarina i jak łatwo wygrał SKillous.